No, dzisiaj będzie analiza Skibidi Toilet, Skibidi Toilet, Skibidi, Skibidi Toilet. Wiem, że dawno nie było, więc analizuję od razu dwa party. Więc możecie teraz patrzeć. Dobra, 3 tygodnie temu. Powinien 3 tygodnie temu to wrzucać odcinek, gdzie analizuję. No, zacznijmy od samego początku. Dobrze. Tutaj nie chcę mieć praw. Wyciszam. Dobra, czyli shotgun zginął. Dobra. Okej, czyli ten laser naprawdę nawet może niszczyć te jetpacki. Okej, to chociaż dobrze, warto wiedzieć. Tutaj dalej lecimy, no okej. Tutaj nie wiem co... A tutaj wychodzą... Co tutaj wychodzi? A to są te z tarczą, okej, rozumiem. Później zrozumiecie, widzowie, o co mi chodzi. Później zrozumiecie, o co chodzi. A to by było ich więcej? I to ja o tym nie wiedziałem. Tylko dlaczego ma rakiety i... Znaczy... Czemu ma taką dobrą tarczę? O i patrzcie. I mógł przebić ją. Czyli to nie działa na takie tarcze. W sensie mam taką teorię, że jak Titan TV dał tą energię, to po prostu ten, może te, że nawet nie zachowuje się jak Titan TV po prostu i mu strzeli rdzeń, to po prostu nic mu się nie stanie. No i tu wchodzą wszyscy tytani.
I daję mu energię. Daję mu energię. Tak mocno, że niszczy wszystkich prawie. Patrzcie się tutaj było tych Skibidi Toilet. Wyobraźcie sobie, jakby tamtym odcinku mu dał to, to by musieli albo renować, albo szybko musieliby przeprowadzić jakiegoś Skibidi Toilet. W sumie tak by nie wyrzucił całej energii. Pa! Pamiętacie 57 odcinek? Już wam pokazuję. Chwilka. Już wam pokazuję. Albo nie, pokażę. Nie trzeba, chyba pamiętam za każdy 360 broniami, a teraz 360 rdzeniem. No trochę taka kula była imprezowa, czerwona cała. Powiedział 10 na 10. I DJ z shortsów, jak dobrze pamiętacie, siódmy chyba odcinek. Mnie ciekawi, czy to jest ten 60 odcinka, ten, który trzymał te, czy jakiś boss nowy, czy to jakiś ten, czy to ich szef jakby. To mnie zastanawia. Patrzcie, on przechwytuje moce ich po prostu i patrzcie, co mu robi. Że wracał. I mam teorię, że on nie może rdzenia zatrzymać, bo patrzcie, on uniknął to. On to nie wziął, on to uniknął, żeż. Chwila, troszeczkę cofnijmy. Czy ja tam widziałem zielone? Wydaje się. Ewidentnie albo było coś, albo zielone. Bo chyba on ten. Wy wszyscy zginiecie, to po pierwsze, a po drugie zaczął gadać z Skibidi Toilet. O, no i tutaj mamy... No bo on się pojawił w 69 odcinku, parcie 1, a nie parcie 2. Przepraszam za dźwięki. No i po prostu mu oddaję. Mu przebił rękę. Ale skubany jeszcze żyje. No i kobiety. Trochę to jest nie fair, że Camera Woman, Speaker Woman, a TV Woman nic nie dostała. Znaczy te dwie kobiety dostały. Camera Woman i Speaker Woman, a Tutaj mamy Lakiego, tak, wszystkich. No i to teraz na tyle w tym odcinku. I teraz part 2. Przyciszysz? Jakby to przepraszam za dźwięki. Ale tutaj to jest tego parta tam. Patrzcie, on się poświęcił, żeby on go wziął. Patrz. Potem winda się zaczęła walić. Leci z piąskami. Nie wiem, takie ma takie kolce. Patrzcie. I powiem mu, chcesz pomocy, a on nie. Nie. Po prostu jest na niego wściekły za te kamery. Których, no, wiecie, co się stało. I co? To na końcu odcinka wam pokażę mojego twórcę, który bardzo dziękuję, że nagrywa nam Skibidi Toilet, analizy, teorie i wszystko. Ale mu dziękuję. Jak chcecie, teraz tylko wam powiem, informacja ważna. Jak chcecie, to mogę analizować wszystkie odcinki Dom Studio. Czyli Skibidi Toilet Multiverse. No i możemy sobie tak analizować i robić bloopersy, jak chcecie. Nie liczcie, bo ja chyba nie będę sobie robił partu, że, albo nie będę sobie ściągać tyle odcinków od Wirajca. Ale jak zostawicie może 100 łapeczek lub 50, to zrobimy to. Tutaj nie wiem, tutaj piszę. To jest w języku Skibidi Toilet pewnie. O, i tajna ten została nowego administratora. No i na końcu jest napisane, cały ten tekst nie pamiętam już od tego youtubera, ale tam, że na końcu było z tajemniczych sekretów lub coś tam. No i dalej lecimy. O, no jak się cofniemy.
Albo dobra, dawaj tu. O, dlaczego mówi nie? Patrzcie. Przepraszam, że tak cofam ciągle, ale... Oj, mam teorię, że będzie Pizzy Man, czyli Komputerman, bo patrzcie, co jest. Bez niczego! Bez niczego! O. Cicho. I tutaj jest książka TV Manów. I teraz myślą, że to są zdrajcy. Ratował go od śmierci praktycznie, bo na pewno zginął. Już mu tutaj zrobili. No i mi się zdaje, że Lucky Camera to przeżyje, bo sekretny agent go o tego prosił. Lub specjalnie to było zaplanowane, żeby wykonał swoją misję. <clears throat> Tylko mam ciekawość. Czy tutaj jest... Bo halo, przecież ten! Przecież oni mają, a oni jemu jeszcze nie dali. Czy kamery też są sus? Podejrzane o coś? Patrz. Tu jest... No. No i tutaj robi tak. Na chwilę sobie... No i teraz on jest w tym odcinku. No i dalej jak idzie, to lecimy i czekamy na part 3 nadal. I to dzisiaj na tyle w tym odcinku. Na razie.